Wodzu wita w kolejnym demonie gier. To już ostatni demon z tegorocznego festiwalu. Dzisiaj mamy Book of Demons Hellcard i to jest, ja wiem doskonale, co to za gra, bo Book of Demons ograłem, bardzo mi się podobała, chyba wszystkimi postaciami wymaksowałem grę tak naprawdę i zastanawiam się, nie ma języka polskiego przede wszystkim, ale jak twórcy to widzą, bo tak samo wygląda menu w Book of Demons i jest jedna z księg, a teraz tutaj jest, no o tak dokładnie to wygląda, czy to będzie osobna gra? No to trochę bez sensu, nie? I co jak to kliknę, to nie powinienem mógł zagrać, chociaż mam zainstalowaną tą grę. I Bogów Aliens, no to dobra, to mam wishlisty. Czekajcie. Jest bój, ale ja mam kupione. Mam. Tu? No dobra, no zobaczymy, jak twórcy to widzą, nie? Spróbujemy w to zagrać. Book of Demons rewelacyjny RPG.
Ah, the Book of Demons. A truly grim story in our collection. Not for the faint of heart.
Winiemy sobie. Jest RPG taki dziwny, bo chodzi się po linach, czy po ścieżkach, nie można się poruszać nigdzie indziej. Ale ma to swój urok i jesteśmy z papieru i wszystko jest z papieru. Dobra, już wygląda zupełnie inaczej to menu. No, to wygląda tak samo tutaj. Czekajcie, spróbuję tylko ściszyć jeszcze. Bo jest za głośno. Nie, mówiłem, że nie ma języka polskiego. No jeszcze jest ściszone mocno. Tak wyje. Dobra, no nic, zobaczymy. Gra ma wyjść w tym roku jeszcze. Trzech było. To samo Warrior, Sorcerer i Rogue. Rogue. Ja Warriorem zazwyczaj zaczynam. Dobra, niech będzie tutaj. To nie jest ważne teraz. Chcę wam pokazać tylko, o co chodzi. I mechanika jest cała fajna, taka jest mapa i tak dalej. Nie wiem, czy będę w stanie wam to pokazać teraz. No dobra, to domyślam się, że nie mogę. Dobra, ready. Chcę wam pokazać tylko motyw poruszania się. Tam jest fajnie, bo na początku przechodzicie te wszystkie piętra. O, to już wygląda inaczej. O, nie ma ścieżek. Czyżbym mógł iść wszędzie? Dobra, jest. Wiem, jak się w to gra. Nie, to coś innego jest. To karcianka jakaś jest. Ej. Ej, to jest zupełnie coś innego. Karcianka. Oni z tego zrobili karcianki. No dobra, to tego się nie spodziewałem. Ale może być dobre. Oni musieli podejść do mnie, tak? Też widzę, że mnie zaatakował. Paskud.
Ja bym chciał tym przypierniczyć. Temu mogę? Mogę. Ile? Jeszcze jeden? To masz, giń. On jak podszedłby bliżej, powinien mnie zatruć. Ej, ale słuchajcie, z drugiej strony karcianka... Czy z tamtej się przerzucasz, bo tamtą sobie grasz i doskonale znasz i wrzucasz sobie karciankę, to może być dobre. Co ja bym chciał? Kartę nową. Poproszę. I mogę, a dobra, czy jedno i drugie mogłem sobie wziąć. O, Smithy, Smithy. Czekajcie, tu mogę. Dobra. Czekajcie, bo teraz to kosztuje 2. Chciałem kartę sobie jedną zupgrade'ować. Mam jeszcze 2. To mogę? Co to robi? Czy to jest to samo? A ty mogę tutaj... 3 już nie mogę. Dobra, poproszę. Super. Mam jeszcze jedno. To bym chciał. Czemu nie mogę? A, bo z każdej mogę tylko jedno. Czy tu wybrałem, tu wybrałem, tu mogę. Dobra, fajnie. No dobra, gramy dalej, słuchajcie. Czekajcie, no ale o co tu chodzi? Co znowu mogę... To nie rozumiem. Tu, tak? Dobra, mam artefakt. Znowu karcianka? Ej, znowu karcianka to jest. Czy czego innego spojrzałem, ale jest dobrze, słuchajcie. Ja czuję klimat tego, że to może się powieść. Karcianek jest zatrzęsienie na rynku, ale to jakby... Tam grasz sobie RPG, chodzisz po tych lochach, zabijasz i tu nagle masz taki klimat, no to słuchajcie, to naprawdę może być dobrze. Tego sobie wyeliminujmy. Tutaj sobie rzućmy na tych. Wszystko na razie jeden kosztuje. Zabijmy sobie tego, bo ten jest jakiś potężniejszy. Nie mogę już, nie? On podejdzie i on mnie zaatakuje chyba teraz. A piątka jest jeszcze u góry, nie, ten czeka. A ten u góry co zrobił? Ła, atak se dodał. Dobra, dawać karty. To inne to ja teraz nie potrzebuję. Chociaż potrzebuję, słuchajcie. Czy to 4 dostanę? Nie, stamina to jest... Dobra, to jest coś innego było stamina. O, chciałem to wziąć na początku. Pomyliło mi się. Dobra, zabiję tego. Tamten do mnie... Pytanie, czy do mnie dojdzie teraz.
I czy mnie zaatakuje już? Odległości trochę nie czuć, nie? Czy on już zaatakował mnie? Nie wiem dlaczego tylko. Dobra, pokonaliśmy go. No i koniec tury, no to jest co więcej. Ktoś tu jest tu jeszcze. Ej, tu są przeciwnicy, no. No to masz, dostaniesz w dziób. Ja sobie wezmę tarczę. Nie powinienem nic zrobić teraz. No bo co, zaatakuje mnie, ja mam dwa tarcze. No to nic mi nie zrobił. No ja go teraz... Czy ja wiem, czy ja chcę staminę, to to bym chciał. Bo na przykład to powoduje, że mogę go zatłuc. I powinien być koniec walki. Dobra, to już wiem, że mogę zabrać to i to. Ten gem też wiem, po co jest. Dobra, to jest dobre. Mam tylko jeden, to załóżmy, że nie chcę. Dobra, to jeszcze jedna walka i starczy. No słuchajcie, karcianka. To, dobra, tu widzę są jakieś, nie wiem co to jest. To jest, a, to był ten. Miasto to był. Sklepikarka i tak dalej. Czyli tu widzę, czyli mogę teraz to wybrać na przykład. Dobra, to chodźmy teraz w prawą stronę. Nie, no to zupełnie, nie będę wam opowiadał podstawki. Podstawkę zagrajcie sobie, warto, ale to jest już zupełnie inny klimat tutaj. Łucznicy, czy oni będą z daleka, a ten jest bardzo blisko i ma bardzo dużo życia i jest po mnie. Ale ma tylko 3 ataku. Oj. Dobra, najpierw to. Potem to. Potem to. Ile mam 2 bloku. Dobra, słabo się widzę w tej walce. Już mam bardzo dużo życia jak na nich, nie? A no, ale łucznicy. Spinia jak wybuchnie, powinna mnie zatruć. Ale nie poharatają na tym trzecim poziomie. 4. No dobra, 4. To miał być za daleko, ale widzę, że i tak działa. Poczekajcie, 3 złapię? 3 dam radę. Nie, nie dał rady. No dobra. Oj, słabo się widzę w tej walce. Tego jednego wyeliminuję. No ci mają mało, nie? Ale, no, ale 3 życia. No to chyba po mnie, co? No spróbujemy to przeżyć, słuchajcie. Czemu on... Co tu się wydarzyło? No nie wiem, muszę kogoś zabić. Ale widzę, że nie łapie dwóch mi nigdzie. Dobra, zabij tego. No minus 9, no to ja ginę, to czekaj, nie chciałem tego. O Jezu, spuściłem. Tak się nie anuluje ruchu. No dobra, zginę. Zobaczymy, co będzie, jak zginę. To zginę na pewno. O, już po mnie.
Co, i to koniec runu? I teraz kolejny? Tak, to koniec. No dobra, czy to jest karcianka, słuchajcie. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. No to już czaję, czyli pierwszą mamy RPG grę, a drugą mamy karciankę. Jeszcze jakby postacie między sobą przechodziły między tymi księgami, no to już byłby miód malina. No ale polecam, polecam na pewno podstawkę, to też polecam, bardzo fajnie się gra. Jeszcze jak, powtórzę po raz kolejny, jak podstawkę ograliście i znacie te postacie wszystkie i całe te zależności, no to jest rewelacja. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, zapraszam do kolejnego demona. Nara.